Wyobraź sobie życie, w którym twój dom porusza się na czterech kołach i nigdy nie musisz w nim zostawać. Cóż, to już nie jest marzenie, ponieważ Tesla stworzyła kampera, który jest nie tylko wygodny, ale i zaawansowany technologicznie. Kiedy cały świat myślał o kamperze tylko jako o pojeździe do podróżowania, Elon Musk przekształcił go w mobilny, luksusowy statek kosmiczny. Pytanie brzmi, jak udało się utrzymać cenę poniżej sto siedemnaście zero rupii pomimo tylu innowacji? I jakie cechy wyróżniają go na tle innych? Przekonajmy się. Ale zanim to nastąpi, koniecznie zasubskrybuj kanał, aby być pierwszym, który zobaczy te niesamowite historie technologiczne, niesamowite funkcje kampera Tesla. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy zmieni się sposób, w jaki podróżujesz? Właśnie wtedy, gdy ludzie myśleli, że technologia ogranicza się do gadżetów i samochodów. Tesla zrobiła to, czego nikt sobie nie wyobrażał. Camper, który jest nie tylko pojazdem, ale i luksusowym doświadczeniem w podróży. Ma wszystko, co oferuje zwykły kamper. Świetny design, zaawansowana technologia i cena, która cię zachwyci. Tak, za jedyne sto siedemnaście zero rupii. Oferta Tesli przebija kampery innych firm, które są dwa razy droższe. Jest nie tylko tani, ale i inteligentnie zaprojektowany. Tesla ma pełną kontrolę nad wszystkim, projektem, materiałami czy montażem, dzięki swojej słynnej technologii integracji pionowej. To nie tylko obniża koszty, ale także zapewnia najwyższą jakość. Zastosowano lekkie, a jednocześnie wytrzymałe materiały, takie jak aluminium i włókno węglowe, dzięki czemu produkt jest trwały i niedrogi. Największą zaletą jest to, że każdy element został zaprojektowany z myślą o wielu funkcjach, co zmniejsza ilość odpadów i koszty produkcji. Efekt? Camper, który nie jest już tylko dla bogaczy, ale może dołączyć do grona zwykłych ludzi, niezależnie od tego, czy podróżujesz samotnie, czy z całą rodziną. Ten kamper Tesla nada nowy sens każdej twojej przygodzie. Wyobraź sobie, że twój pojazd mógłby działać nie tylko na akumulatorze, ale także na słońcu i wodzie. A do tego bez dymu, hałasu i bez szkody. Ten kamper Tesli urzeczywistnia ten pomysł. Ma układ napędowy oparty na autorskiej technologii akumulatorów Tesli, która pozwala na pokonanie dużego dystansu na jednym ładowaniu. A jeśli myślisz, że ciągłe ładowanie będzie uciążliwe, to zdziwisz się, gdy dowiesz się, że pojazd posiada również system doładowania, dzięki któremu jest gotowy do pracy w kilka minut. To oznacza mniej postojów, więcej podróży, ale to dopiero początek. Panele słoneczne zamontowane na dachu czynią go jeszcze bardziej wyjątkowym. Pobierając energię bezpośrednio ze słońca, pojazd ten ładuje się w trakcie jazdy. Niezależnie od tego, czy jesteś w górach, czy na bezludnej pustyni. Wędrowanie w poszukiwaniu stacji ładowania to już przeszłość. A jeśli myślisz, że to już kres technologii, to poczekaj, bo przecież jest silnik wodny. Tak, silnik napędzany wodą. To nie sen, ale technologia opracowana pod kierownictwem Elona Muska, która rozbija wodę na wodór i tlen za pomocą odwróconej elektrolizy.
Z wodoru wytwarzana jest energia elektryczna, a jej produktem ubocznym jest czysta woda. Oznacza to, że ten kamper jest nie tylko świetny w prowadzeniu, ale także najbezpieczniejszy dla Ziemi. Do tej pory uważaliśmy, że pojazdy stanowią zagrożenie dla środowiska, ale Tesla udowodniła, że technologia, jeśli trafi w odpowiednie ręce, może również uratować Ziemię. Tesla zmieniła definicję kampera. Teraz nie chodzi już tylko o cztery koła i ruchomy dach, ale o mobilny dom, który może poruszać się bez benzyny ani oleju napędowego, wykorzystując całkowicie czystą technologię. Jego największą zaletą jest silnik napędzany wodą, który znacznie różni się od konwencjonalnych pojazdów, podczas gdy zwykłe pojazdy tracą energię, emitując więcej ciepła. Ten specjalny silnik Tesli w znacznym stopniu zapobiega tej stracie. Oznacza to prawidłowe wykorzystanie każdej kropli wody, co nie tylko zapewnia energię, ale także dba o czystość środowiska. Wyobraź sobie, że pokonujesz tysiące kilometrów bez ciągłego tankowania. To właśnie obiecuje ta nowa technologia. Porozmawiajmy teraz o designie. Również w tym przypadku Tesla nie pominęła żadnego szczegółu. Z zewnątrz wygląda jak nowoczesny, stylowy pojazd, ale gdy tylko wejdziesz do środka, poczujesz się jak w luksusowym apartamencie. Duże okna, otwarta i prosta konstrukcja oraz każdy kąt starannie zaprojektowany, aby zapewnić ci domowy komfort podczas podróży. Meble wykonane są z bambusa i materiałów pochodzących z recyklingu, co oznacza, że piękno jest równie ważne, jak odpowiedzialność za środowisko. Czy to kuchnia, czy łazienka, sypialnia, czy salon. Wszystko jest w pełni wyposażone i praktyczne, niezależnie od pogody. Inteligentna technologia klimatyzacji utrzymuje idealną atmosferę w środku. A jeśli myślisz, że w poruszającym się pojeździe zabraknie technologii, to się mylisz. Kamper Tesla oferuje doskonały system informacyjno-rozrywkowy, duży ekran dotykowy, doskonałe głośniki i pełną integrację z aplikacjami mobilnymi. Dodatkowo oferuje integrację z inteligentnym domem, co oznacza, że możesz sterować oświetleniem, temperaturą i innymi funkcjami za pomocą telefonu. Podsumowując, to nie tylko pojazd, to luksusowe doświadczenie w podróży, które w pełni dba o środowisko, a także o twój komfort. Niezależnie od tego, czy chcesz oglądać filmy, słuchać dobrej muzyki, czy być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami w podróży, kamper Tesla to twój wybór na każdą okazję. Posiada nie tylko wbudowane Wi-Fi, ale także łączność pięć G, dzięki czemu możesz pozostać w kontakcie z internetem niezależnie od odległości. Jest to bardzo przydatne dla osób, które są w ciągłym ruchu, takich jak cyfrowi nomadzi lub rodzin, które chcą pozostać w kontakcie z bliskimi nawet podczas długich podróży.
Ale nie chodzi tylko o wygodę. Tesla poważnie potraktowała bezpieczeństwo w tym kamperze, ponieważ wie, że żadna podróż nie będzie komfortowa, jeśli nie będzie bezpieczna. Dlatego projektując kampera, zadbano o to, aby zapewnić Ci bezpieczeństwo na każdym kroku. To nie tylko pojazd, który się porusza, ale ruchoma osłona bezpieczeństwa. Najbardziej wyjątkową cechą tego pojazdu jest zaawansowany system bezpieczeństwa, który obejmuje najnowszą technologię automatycznej jazdy. System autopilota Tesli stale monitoruje sytuację wokół pojazdu za pomocą kilku kamer, czujników i radarów i reaguje natychmiast w razie potrzeby. Potrafi automatycznie zmieniać pasy ruchu, hamować, rozpoznawać przeszkody na drodze i podejmować właściwe decyzje, aby je ominąć. I to z taką prędkością i dokładnością, jakby prowadził doświadczony kierowca. Oprócz tego, system oferuje jeszcze jedną niesamowitą funkcję – automatyczne hamowanie awaryjne. Jeśli przed pojazdem nagle pojawi się przeszkoda i kierowca nie zdąży natychmiast zareagować, system automatycznie uruchomi hamulce. Często pozwala to uniknąć poważnych wypadków. Niezależnie od tego, czy poruszasz się po zatłoczonej autostradzie, czy nieznanej drodze, ta funkcja stanowi kolejny, solidny element zwiększający twoje bezpieczeństwo. W ten sposób kamper Tesla nie tylko gwarantuje komfortową podróż, ale także gwarantuje, że każda twoja podróż będzie niezawodna, inteligentna i całkowicie bezpieczna. Tesla stworzyła takie doświadczenie podróżowania, które łączy w sobie technologię, wygodę i bezpieczeństwo. Wszystkie trzy elementy. Podczas długiej podróży lub zmęczenia, nawet drobny błąd może przerodzić się w poważny incydent. Ale Tesla również o tym pamięta. Funkcja asystenta utrzymania pasa ruchu, Lane Keeping Assist, aktywuje się dokładnie w momencie, gdy pojazd nieumyślnie zjedzie z pasa ruchu. Jeśli twój kamper zacznie jechać w tej z powrotem bez kierunkowskazu, system delikatnie koryguje układ kierowniczy i sprowadzi cię z powrotem na właściwy pas. Wyobraź sobie, że siedzi z tobą doświadczony kierowca, który zawsze utrzymuje cię na właściwym pasie, nawet jeśli jesteś trochę zmęczony lub straciłeś koncentrację. Jeśli chodzi o parkowanie lub wąskie drogi, ten kamper jest gotowy ci pomóc. System kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, zainstalowany dookoła, wyświetla cały obraz otoczenia na jednym ekranie. Wyraźnie widzisz, czy z tyłu znajduje się słupek, rower z boku, czy jakaś przeszkoda przed tobą. Nie tylko ułatwia parkowanie, ale i pozwala bez wahania poruszać się tym dużym pojazdem. Ale kampery Tesla to nie tylko technologia i wygoda, to także poczucie przynależności do społeczności. Tesla organizuje specjalne kluby i wydarzenia dla właścicieli kamperów, gdzie ludzie spotykają się, dzielą się swoimi historiami z podróży i pomagają sobie nawzajem, dzieląc się nowymi wskazówkami i trikami. To nie tylko jazda, to wspólna podróż, podczas której nawiązują się nowe relacje, poznają nowych przyjaciół, a wszyscy czerpią inspirację z wzajemnej energii.
Niezależnie od tego, czy wybierasz się na zlot kamperów, zatrzymujesz się na górskiej stacji, czy po prostu przemierzasz las, nie spotykając nikogo. Ten pojazd zapewni ci niezawodnego towarzysza i pozwoli na doznania towarzyskie, gdziekolwiek się udasz. A skoro bezpieczeństwo, wygoda i technologia są tak wspaniałe, pojawia się kolejne pytanie. Czy to wszystko jest również dobre dla środowiska? Bądź na bieżąco, aby dowiedzieć się, co Tesla robi również w tym zakresie. Kolejny artykuł pokaże, jak ten kamper sprawia, że podróżowanie jest bardziej zrównoważone i ekologiczne. Wpływ kampera Tesla na środowisko. Tesla zawsze słynęła z innowacyjnego myślenia i innowacyjności, ale tym razem wprowadziła nową koncepcję kamperów, która zrewolucjonizuje nie tylko technologię, ale i całe nasze myślenie o środowisku. Ten kamper nie tylko zapewnia komfortową jazdę i luksusowe doznania, zmienia nasze podejście do podróżowania, energii i przyszłości Ziemi. W dzisiejszych czasach, gdy problemy takie jak globalne ocieplenie i zanieczyszczenie powietrza stają się coraz poważniejsze, Tesla znalazła rozwiązanie, które może naprawdę coś zmienić. Ten kamper zastąpił tradycyjne akumulatory paliwowe lub ciężkie, rewolucyjną technologią, silnikiem wodnym. To nie science fiction, ale prawdziwa technologia, która przekształca wodę w energię, a w zamian powstaje tylko woda, a nie zanieczyszczenia czy dym. Co to oznacza? Kamper Tesla nie emituje ani jednego śladu węglowego podczas podróży, co czyni go jednym z najbardziej ekologicznych wynalazków na świecie. W czasach, gdy inne pojazdy stają się obciążeniem dla środowiska, Tesla oferuje alternatywę, która dba o czyste powietrze i lepszą przyszłość. I to nie wszystko. Silnik wodny eliminuje konieczność stosowania niebezpiecznych procesów górniczych w celu wydobycia materiałów takich jak lit i kobalt. Materiały te są powszechnie stosowane w akumulatorach pojazdów elektrycznych, a ich wydobycie nie tylko niszczy ziemię, ale często szkodzi lasom, zwierzętom i wioskom. Tesla również w tym przypadku zapewniła znaczną ulgę, ponieważ jej silnik wodny nie jest zależny od takiego wydobycia. Woda, której jest wokół nas pod dostatkiem, jest jego głównym źródłem, co stawia go na czele wyścigu o zrównoważony rozwój. Co więcej, panele słoneczne zainstalowane w kamperze Tesla sprawiają, że jest on całkowicie samowystarczalny. W słoneczne dni panele te zasilają cały system, dzięki czemu nie musisz za każdym razem zatrzymywać się na stacji ładowania. To nie tylko daje ci swobodę kontynuowania podróży bez przeszkód, ale także zmniejsza twoją zależność od środowiska. Kamper Tesla to nie tylko pojazd do podróżowania, ale także mobilny, ekologiczny system, który eliminuje konwencjonalne paliwa. Dzięki panelom słonecznym wytwarza własną energię elektryczną i to bez dymu i hałasu.
Energia słoneczna jest absolutnie czysta i nieograniczona, a wykorzystując ją w podróży, nie jesteś zależny od ropy naftowej ani nie szkodzisz środowisku. To właśnie wyróżnia ten kamper spośród innych. Nie obciąża on zasobów ziemi, lecz działa w harmonii z nimi. A co najważniejsze, Tesla nie poprzestała na samym pozyskiwaniu energii słonecznej, ale zadbała również o to, by sposób jej wykorzystania był bardzo inteligentny. Posiada zaawansowany system akumulatorów, który magazynuje energię słoneczną przez cały dzień, dzięki czemu nawet w bezchmurne niebo nie zabraknie ci prądu. Oznacza to, że w nocy, w pochmurny dzień czy w cieniu gór możesz korzystać ze swojego kampera w każdych warunkach, bez potrzeby korzystania z zewnętrznej stacji ładowania. Dzięki temu pojazd jest nie tylko ekologiczny, ale także całkowicie samowystarczalny, niezależnie od tego, czy znajdujesz się w lesie, na pustyni, czy w miejscu, gdzie nie ma śladu prądu. Kamper Tesla zapewnia przyjemność nieprzerwanej podróży. I to bez szkody dla środowiska. Nie emituje toksycznych gazów ani nie wymaga wydobywania rzadkich minerałów z ziemi. Zamiast tego działa na wodę i słońce. Prosty, ale genialny system. A jego osiągi też są bezkonkurencyjne. Jego silnik wodny jest nie tylko bardziej wydajny niż konwencjonalne silniki benzynowo-dieselowe, ale także stanowi bezpośrednią konkurencję dla pojazdów zasilanych akumulatorem. Oznacza to nie tylko ogromny zasięg, ale także gwarancję zerowego zanieczyszczenia środowiska. Jednym z największych zmartwień osób odbywających długie podróże jest lęk przed zasięgiem. To znaczy strach, że gdzieś po drodze zabraknie energii. Ale ten strach kończy się również z kamperem Tesla. System tankowania wody napełnia się tak szybko, że nie musisz szukać stacji ładowania ani czekać godzinami. Wracasz na kolejną przygodę z pełną energią. Dlatego ten kamper jest nie tylko dla miłośników podróży, ale także dla tych, którzy kochają naturę, chcą prowadzić odpowiedzialny tryb życia i pragną, aby każda podróż pozostawiła po sobie ślad we wspomnieniach. Nie na planecie. Kamper Tesla wpisuje się w filozofię, która zakłada, że możemy korzystać z zaawansowanej technologii, jednocześnie żyjąc w harmonii ze środowiskiem. To czyni go jednym z najbardziej obiecujących pojazdów dzisiejszych czasów. Kamper Tesla to nie tylko pojazd, to myśl. Myśl, która łączy środowisko z przyszłością. Łączy energię słoneczną i technologię zasilaną wodą, tworząc system, który jest nie tylko zrównoważony, ale także inteligentniejszy, łatwiejszy w obsłudze i tańszy niż konwencjonalne pojazdy. Kamper został zaprojektowany nie tylko z myślą o podróżowaniu i wygodzie, ale z myślą o szerszej idei ratowania planety dla przyszłych pokoleń. To wizjonerski krok, którego potrzebujemy, aby walczyć z kryzysem klimatycznym i który może na zawsze zmienić nasz styl podróżowania i życia w przyszłości. Ten samochód Tesla jest doskonałym przykładem tego, że luksus i troska o środowisko mogą iść w parze. Nie idzie na kompromisy ani w kwestii komfortu, ani osiągów, a wręcz pokazuje, że można podróżować stylowo i dobrze się bawić, nie zanieczyszczając środowiska.
Został stworzony dla tych, którzy uważają zrównoważony rozwój za swoją odpowiedzialność, a nie obciążenie. Nasuwa się pytanie, czy ten kamper jest dobry tylko dla środowiska, czy może również przynieść korzyści naszej gospodarce? Odpowiedź brzmi tak. I to bardzo. Jego technologia, design i funkcjonalność kryją w sobie wiele korzyści ekonomicznych, które w przyszłości mogą wpłynąć na życie milionów ludzi. To nie tylko środek transportu, ale dom mobilny, który ma potencjał, aby obniżyć koszty, stworzyć nowe miejsca pracy i doprowadzić do stabilnej gospodarki. Przede wszystkim jego silnik wodny znacznie obniża koszty paliwa. Woda jest bardzo tanią i łatwo dostępną alternatywą dla konwencjonalnego oleju napędowego. Podróżując i nie musząc ciągle tankować, oczywiście zmniejszają się również koszty podróży. Korzyści te nie ograniczają się tylko do osób prywatnych. Firmy turystyczne, firmy logistyczne i osoby podróżujące samochodem. Wszyscy odniosą z tego bezpośrednie korzyści. Ponadto silniki napędzane wodą nie są tak skomplikowane jak silniki konwencjonalne. Nie wymagają częstego serwisowania ani drogich części. Oznacza to niższe koszty utrzymania i dłuższą żywotność pojazdu. Dla tych, którzy myślą o długoterminowej inwestycji, ten kamper jest jak długoterminowy skarb. Owszem, początkowym wyzwaniem jest to, że infrastruktura niezbędna do tankowania wody nie jest dostępna wszędzie. Ale wraz ze wzrostem popytu na te pojazdy powstaną stacje, system będzie gotowy, a wtedy ta technologia będzie dostępna dla zwykłych ludzi po niższej cenie. Chociaż inwestycja może być początkowo duża, oszczędności i korzyści z niej płynące w nadchodzących latach będą znacznie większe. Największy wpływ tego zjawiska będzie prawdopodobnie odczuwalny na poziomie globalnym, ponieważ bezpośrednio zagrozi naszemu uzależnieniu od ropy naftowej. Jeśli świat zacznie stosować silniki napędzane wodą, popyt na ropę spadnie, ceny się ustabilizują, a kraje, które dziś wydają ogromne sumy na import ropy, odniosą z tego korzyści. To nie tylko odciąży budżet krajowy, ale także zapewni stabilność całej światowej gospodarce. Co więcej, ta zmiana przyniesie również nowe miejsca pracy. Wraz ze wzrostem popytu na pojazdy wodne i ich infrastrukturę powstaną nowe gałęzie przemysłu, fabryki, zakłady produkcyjne, usługi konserwacyjne i laboratoria badawcze. Miliony ludzi znajdą pracę, a gospodarka nabierze rozpędu. Kamper Tesla to zatem nie tylko futurystyczny pojazd, ale także ekologiczna i ekonomicznie rozsądna decyzja. Nie tylko zmienia sposób, w jaki podróżujemy, ale także pokazuje, że odpowiednia technologia, właściwe myślenie i właściwe intencje mogą nie tylko uratować planetę, ale także otworzyć nowe ścieżki wzrostu gospodarczego. Jeśli spodobały Ci się te informacje, polub i udostępnij film, a także nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby otrzymywać więcej tego typu treści. Dzięki temu każda innowacyjna historia o przyszłości dotrze do Ciebie jako pierwszego.